Leksiu nie Leksi.
I to jest akurat gość, którego polubiłem. Byłem tam raz w domu, miałem okazję go poznać. Swoją drogą chłopiec z Jaworzna. Ja im na samym początku powiedziałem, że nie rozumiem motywu, w którym on wjeżdża Leksiu, nie Leksi, dlatego że atakowanie poprzedniego teamu jest po prostu kiepskie. Tak, on akurat jest całkiem przyjemnym gościem, taki pocieszny.
Największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie. Ja. Leksiu nie Leksi, wjeżdżam na grubo.
Kolejne nawiązanie. Czemu każdy w swojej zwrotce ma jakieś nawiązanie do czegokolwiek z poprzedniego teamu? Czemu to nie może być o nich, że będą zajebiści, a nie, że jesteśmy lepsi niż oni? Jakby to, ja się powtarzam, ale to jest dziwne. Nie to, że mnie to w sumie bawi strasznie. To jest takie dziwne, po prostu dziwne. To jest idealne słowo, po prostu dziwne.
Para i bewsztyk, ja. Wow.
Ej, ten typ jest zajebisty. Ten typ będzie robił ten cały team. To już ktoś mówił, ten typ będzie po prostu to wszystko robił. On wydaje mi się taką ciekawą, śmieszną postacią z dystansem. Jest po prostu inny, nie wiem, jak to powiedzieć. Jest, wydaje mi się, taki spoko.
Nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie.
Dobra.
O kurde, szali.
Jeszcze się w Lambo, to jeżdżę
The Notorious B.I.G.
Jadę po bicie jak Biggie.
On mi się najbardziej podoba z tego wszystkiego.
Najbardziej go.
<laughs> Na koparze wleciał.